Witam serdecznie na moim kanale. Dziś przygotujemy kaczuszkę pieczoną w piekarniku. Robimy ją już dzień naprzód, dzień przed pieczeniem, żeby przez noc wszystkie przyprawy się przegryzły. Więc zaczynamy oczywiście od umycia kaczki. I na pierwszy rzut co idzie? Oczywiście zaprawa, którą wysmarujemy kaczkę od środka. Do miski wlewamy około dwóch łyżek oleju. To są takie ilości na dwukilowy egzemplarz. No i oczywiście dokładamy do tego przyprawy. Dwie łyżeczki czerwonej papryki, łyżeczkę kurkumy, rozmaryn, również łyżeczka, majeranek. Jako że moim zdaniem majeranek do kaczki pasuje idealnie, dajemy dwie łyżeczki. Jakieś takie małe te łyżeczki mi się sypały. I dwie łyżeczki jakiejś uniwersalnej przyprawy do dań drobiowych. To wszystko ze sobą mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Jeżeli będzie za suche, dolejmy trochę oliwy. Po wymieszaniu utworzyła nam się fajna, gęsta masa, taka jak powinna być. Moim zdaniem idealna. Teraz najlepiej przełożyć kaczkę w jakieś naczynie, ponieważ żeby podczas smarowania nie obrudzić wszystkiego dookoła. Kaczka przełożona, teraz ją smarujemy, ale uwaga, robimy to tylko w środku, ponieważ na górę, na, na górę, na jej skórę przyrządzimy co innego, aby lepiej się to piekło, ale o tym wspomnę później. Na razie całą naszą miksturkę wlewamy do środka i ręcznie wysmarowujemy każdy jej element. Po łyżeczce najlepiej sobie większą ilość nałożyć.
I teraz ręką wmasujemy. W środku wysmarowana, jak widać trochę na zewnątrz też, ale to nic nie szkodzi. Lecimy z następnym smarowidełkiem, czyli pół kostki masła. Oczywiście miękkie, żeby łatwo szło wymieszać. Przez praskę przeciskamy trzy ząbki czosnku i te masło z tym czosnkiem również ze sobą mieszamy. Robi nam się takie masło czosnkowe. Można kupić oczywiście już gotowe, ale to nie będzie tego efektu. I tym masłem nasmarujemy ją całą dookoła z zewnątrz. Później na to masło trafi tylko sól, a to po to, żeby po upieczeniu była piękna, złocista. A jak będą przyprawy, ta nasza zalewa, którą włożyliśmy do środka, ona by się przypiekła i już by nie wyglądało to tak okazale. I takim wymieszanym masłem smarujemy ją. Wsmarowujemy je w skórę po całości, z każdej strony. Tak jak wspomniałem wcześniej, po tym zabiegu nie pozostało nam nic innego, jak tylko posolić. Oczywiście z obu stron. Ucieka nam. Przykrywamy i chowamy do lodówki. Najlepiej na całą noc. Kaczka prawie cały dzień przeleżała w lodówce, więc możemy ją włożyć do piekarnika rozgrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni na jakieś dwie godzinki.
Lecz po godzinie musimy przewrócić ją na drugą stronę. Więc najpierw nastawiam na godzinkę i czekamy na efekty. Dwie godziny równiutkie minęły. Wyjmujemy naszą kaczuszkę. Proszę bardzo. Złociutka. Pachnie przepięknie. Tak jak wspominałem wcześniej, dwie godziny w piekarniku, po godzinie na każdą stronę. No i w międzyczasie podlewałem ją tym tłuszczykiem. Obróćmy. Skórka fajna, chrupiąca. Zapewniam, że będzie idealna, każdemu zasmakuje. A teraz nic więcej nie pozostało, jak tylko kłaść na stół i dzielić. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę, zasubskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie uczyniłeś. No i zapraszam na inne filmy. Dzięki, na razie, hej.